Chciałbym teraz przedstawić jedną z najprostszych metod strategii, jakie można zastosować na rynku walutowym Forex. I nie dość, że jest to jedna z najprostszych strategii, to jest to strategia skuteczna, która z powodzeniem może przyczynić się do tego, aby Forex był źródłem dodatkowego dochodu. Podkreślam słowo źródło dodatkowego dochodu, a nie główny dochód, ponieważ jest to strategia nie przynosząca kokosów, natomiast pozwoli zarobić dużo więcej niż na standardowej lokacie bankowej przy minimalnym zaangażowaniu czasowym uczestnika gry. Na czym to wszystko polega? Zabawa polega na tym, że znajdujemy taką formację. Formacja nazywa się Inside Day, Inside Bar, ja to nazywam 3D albo 3 razy D1. Chodzi o to, że na wykresie dziennym, ze świeczkami dziennymi szukam takiego wydarzenia, kiedy jest jedna świeczka, druga zawiera się w niej, a trzecia zawiera się w tej drugiej. To jest dla mnie sygnał, że zaraz coś się zacznie dziać. I albo cena wyjdzie w jedną stronę, albo cena pójdzie w drugą stronę. Jest tylko jeden warunek. Ta świeczka nie może być świeczką niedzielną, tak jak jest to tutaj w tym wypadku. Jest to 29 marzec. Ta świeczka, patrząc tu na dole, jest 26 marzec. To jest świeczka niedzielna, zatem układ jest nieważny. Zmienię kolor na jakiś inny. Przykład taki błękitny. Tą wyrzucę. Dobra. Czekam na kolejną taką okazję i cała moja praca polega na tym, że cierpliwie czekam. Jest to bardzo ciężka praca dla każdego tradera, cierpliwe czekanie na pojawienie się kolejnej okazji. No, ponieważ to już jest przeszłość, to wiem, kiedy to wystąpi, więc jeszcze tu troszeczkę zwolnię i jest. Pokazał mi się mój układ. Zatem tutaj ustawię zlecenie oczekujące w górę z take profitem gdzieś tutaj. Tutaj byłoby zlecenie obronne dla tej pozycji. Jednocześnie w tym miejscu ustawiam zlecenie sprzedaży. Jak tylko cena dotknie tutaj, zlecenie sprzedaży w dół z take profitem tu No, gdzieś tutaj. Tak? Tak zazwyczaj cena próbuje przetestować ostatni dołek, powinna wyjść gdzieś minimalnie tu, wyjść minimalnie tu, dlatego ustawiam się w ten sposób. Sprawdźmy, jak to działa. Tak, cena wyszła tutaj, włączyłoby mi się zlecenie kupna w górę. Tu jest stop loss. Czekamy jeszcze. Jest zlecenie w tą stronę. Zamknęło się ze stratą dla mnie. Otworzyło się kolejne zlecenie w dół. No, na razie wygląda fajnie. No tu już może troszeczkę mniej, bo troszeczkę wygląda, że się zatrzymało. No, ale teraz znowu jakby wróciło do normy i wygląda całkiem dobrze. Tak, no i ten dzień jest rewelacyjny. W ten sposób zarobiłem, proszę spojrzeć. Ten odcinek oznacza, że tyle straciłem, ten odcinek, że tyle zarobiłem. Wizualnie widać, że więcej zarobiłem niż straciłem. I na tym cała ta filozofia polega. Mam zarobić w potencjalnym strzale więcej niż ewentualnie stracę. Zarabianie w tym układzie polega po prostu na cierpliwym czekaniu, aż taki układ się pojawi. Na tym, że wygrana jest większa niż strata. Jak to wszystko dobrze poukładać? Zapraszam na moją stronę internetową, gdzie przekażę bliższe szczegóły, jak to wszystko uzyskać.